Przepraszam, że jest tu trochę hałas, ale jestem na hali i jest bardzo zimno, więc pracuje tutaj mój miotacz płomieni. I za każdym razem, jak robię coś w tym wanie, przerabiam go, <coughs> to sobie obiecuję, że to już ostatni raz, że więcej już do niego nie siądę. Ale oczywiście mija kilka miesięcy i jestem z powrotem na hali, rozmontowuję wszystko. Przyszło do mnie z Vevora chińskie webasto. Ja już tutaj mam jedno chińskie webasto, bardzo podobne, kupione na AliExpressie. Zamontowałem je prowizorycznie, awaryjnie na krótką chwilę, cztery lata temu. No i tak sobie tutaj działa i jestem z niego bardzo zadowolony. O, i słychać, i słychać tutaj tą, słychać tutaj tę pompkę. Ponieważ ta pompka ma taki metalowy tłoczek w środku i ona tak non-stop o siebie uderza, więc trzeba to, raz, że trzeba to dobrze wygłu-, albo to trzeba dobrze wygłuszyć, albo jakoś zaizolować akustycznie i zamocować na gumie, żeby to czasem się nie rezonowało. Kolejną opcją jest kupienie cichej pompki. Nie sprawdzałem tej pompki jeszcze nigdy, tylko widziałem na, widziałem na YouTubie, że ludzie to montują i im działa. Kupiłem ją na AliExpressie za kilkadziesiąt złotych, a zamontuję i sprawdzę. Pierwszy raz spędzę jakiś czas w Polsce w trakcie zimy w wanie. Już sobie wyczaiłem na tamtym drugim chińskim webasto, że, że taki pięciolitrowy baniaczek starcza mi, jeżeli jest temperatura powyżej zera, tak jest kilka stopni, to taki baniaczek starcza mi na dwa dni. Jeżeli jest zimniej, to starcza mi na jeden dzień, więc jest zdecydowanie za mały. Czasem się zapowietrzają te przewody, zapowietrza się filtr paliwa, no i wtedy trzeba sobie odkręcić ten filtr i ja wlewam tu do tego filtra paliwo po prostu strzykawką. Na najwyższym ustawieniu zjada od dwóch do trzech amperów. No i takie chińskie webasto można użyć raz, że do ogrzania kampera, ale również do ogrzania garażu. Przy, przy grzaniu garażu można zrobić dodatkowy trik. Można wykorzystać spaliny do ogrzania dodatkowego grzejnika. Zanim wylecą na zewnątrz, no to można im, nimi na przykład nagrzać kaloryfer. I tak zrobił Marcin.
Bo wiesz, co jest ważne? Że to działa. To działa.
Tak gener- generalnie w większości urządzeń jest dosyć ważne, żeby działało.
Żeby działały, zgadza się. A czy nie, ale jeżeli chodzi akurat o to, bo miałem błędy, tylko takie w początku, to po prostu był zbyt mała średnica wydechu spalin i te webasto się zabijało spalina, znaczy spalinami, sadzą.
<laughs>
Musiałem to czyścić, ale wpadłem na to, że generalnie trzeba to powiększyć i teraz, nie wiem, czterdziesty, może pięćdziesiąty litr paliwa, czyli tak naprawdę chodzi to po osiem dziewięć godzin dziennie od dłuższego czasu i wszystko jest super. Nie dymi, także polecam w ogóle takie rozwiązanie do garażu, nie? Bo tu jest powierzchnia, nie wiem, pięćdziesięciu paru metrów kwadratowych. Garaż jest prawie na pięć metrów wysoki, a jesteśmy w stanie tutaj naprawdę być w jakichś tam samych sweterkach, nie? Znaczy ja to dopiero wszedłem, ale generalnie tak, można tutaj przebywać w samym sweterku. To jest fajne, fajne rozwiązanie do niewielkich garażów.
Ale mało tego, to nie wszystko, co zrobił Marcin z chińskim webasto. Otóż Marcin zrobił z chińskiego webasto ogrzewanie podłogowe w swoim kamperze. Pokażę Wam to w następnym filmie już, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam za jakiś tydzień lub dwa. W każdym razie ja bardzo polecam chińskie webasto. Można to kupić za trzysta złotych, jest chyba najbardziej ekonomicznym sposobem grzania. Zdaje się, że wychodzi taniej niż grzanie gazem. No to tyle. Linki w opisie do tych urządzeń i do następnego razu. Cześć.